Dzisiaj dwa listy. To zaczniemy od tego pierwszego. Jest to list z Anglii. Nie wiem, co, co prawda, jaki to by mógł być zespół, ale zaraz się przekonamy. Southampton i tutaj zdjęcia. Yy, nie, yy, bo prosiłem o zawodnika. Yy, właśnie Theo Walcott. I wysłałem swoje zdjęcia. Lecz niestety nie otrzymałem ich podpisanych, ale za to dostałem w zamian, bo wysłałem dwa zdjęcia, dwa takie jego właśnie podpisy. Więc udaję, że, że jest to fajne. Dziękuję bardzo, Southampton. Teraz kolejny list. Ten jest list z Polski. O, już widzę, że Legia Warszawa. I sporo tego nawet. Uuu, sporo. Patryk Sokołowski, Tomasz Pekhart, Matthias Johnson, Paweł Wszołek, Josue, Filip Mladenowicz, Maciej Rosołek i Kastrati. Więc to by było dzisiaj na tyle. Zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję, no i do zobaczenia w następnym yy, filmiku. Pa!